Słuchajcie, pozdrawiam Was z cudownego, słonecznego terenu pustynnego z mojej Marany i żałuję, że Was tu nie ma ze mną, bo jest przepięknie. Słuchajcie, mamy dobre wiadomości. Yy, przywrócili mi kanał, przywrócili mi monetyzację, przywrócili mi wszystkie tam prawa, ich prawa. W każdym razie już teraz możemy sobie tutaj bez żadnej cenzury spokojnie rozmawiać i nie trzeba się już tutaj za bardzo męczyć, więc ja tutaj jadę teraz z grubej rury <laughs> i nie będę się tutaj już przejmować. Natomiast nie będę dodawać żadnych filmików, które są spoza mojego kanału. Będą tylko filmiki moje, z tego co ja mówię, i nie będzie już żadnych tam dodawanych innych rzeczy. Więc jeżeli chcecie coś innego, chcecie moje przekazy, które są jakby z zewnątrz, od kogoś innego, czasami inspiruję się na przykład rezonansem Schumanna, czy yy, inspiruję się różnymi innymi informacjami, to możecie mnie znaleźć na, yy, na Instagramie, Polka U S A na Instagramie. Także zapraszam Was. Jest jeszcze Locals, to też tam się spotykamy. I będziemy, słuchajcie, będzie budowa nowej strony internetowej Dagmara Coaching i Dagmara Arizona, więc już się cieszę. Wszystko będzie bardziej poukładane, można powiedzieć. I w tej sprawie też chcę Wam powiedzieć, jak to w ogóle wygląda zamawianie na mojej stronie, bo często dostaję e-maile, zapytania, wiadomości. Dagmara, jak mam zamówić do Polski? Czy te rzeczy są w Polsce? Tak, wszystko jest w Europie. Kwestia jest wejścia na moją stronę dagmara coaching kropka com i jak tam wejdziecie, to jest zakładka sklep. Oczywiście moja strona jest o wszystkim. Tam są warsztaty, tam są informacje, jak pisać czeki, jak zrobić plan dobro, dobrobytu. I również też jest sklep, zakładka sklep i tam są te różne suplementy i różne rzeczy do kupienia, czy zioła, czy suplementy, czy świeczki. Wszystko to można sobie zamówić. Więc jeżeli ktoś ma jeszcze pytania, ja wytłumaczę, jak to działa. Jeżeli w Polsce się zamawia, to się też na tej samej stronie zamawia. Natomiast jak później wybiera się, jaka jest zapłata, możecie płacić kartą, możecie też robić przelew na polskie konto w złotówkach. Tylko że moja strona nie pokazuje w złotówkach, tylko w dolarach. Wystarczy sobie wejść na Google, przeliczyć sobie Narodowy Bank Polski, kurs dolara i wtedy Wam wyjdzie w złotówkach, ile to kosztuje.
I y, ja przesyłam paczki polonijne, więc one nie są drogie, dlatego daje nam, udaje nam się w miarę to tanio wysłać. Y, te przesyłki naprawdę nie są drogie, także ja tam y, charge'uję tam dziesięć dolarów za przesyłkę, także to naprawdę nie jest dużo. I potem y, w Polsce, jak to dotrze do Polski, aha, jeszcze wcześniej, jak zrobicie, że konto polskie, to ja wtedy, jak takie zamówienie dostaję, to Wam wyślę na e-maila moje konto i Wy wtedy wpłacacie pieniążki tam i później się umawiamy, jeżeli chodzi o wysyłkę, bo często jest tak, że do paczkomatu jest lepiej. Wiecie, że ostatnio poczta coś zaszalała polska, miała bardzo duże opóźnienia, więc lepiej do paczkomatów wysyłać. Jeżeli ktoś chce, napiszcie w komentarzu, jak zrobicie zamówienie, albo napiszcie mi e-maila, że chcecie do paczkomatu i na jaki adres, to my wtedy to wyślemy. I u nas trochę y, y, mama już, już y, będzie wysyłać y, w sobotę właśnie, y, paczki, bo przez parę dni nie mogła, bo miała, miała coś tam robione i po prostu y, mieliśmy parę dni poślizgu, ale to tylko parę dni. Więc teraz wszystko jest na czas. I kwestia też, y, jeżeli ktoś chce paczkomatu, do paczkomatu, to tylko piszcie nam. I my wtedy będziemy wiedzieć, że do, tam i tam. Wysyłamy na całą Europę. Na całą Europę. Także gdziekolwiek zamówicie z, z, z mojej strony, czy do Skandynawii, czy do Niemiec, czy do Hiszpanii, czy do Grecji, to, to wszystko będzie już, wiecie, wszystko jest w tym zamówieniu. To jest wszystko, na Europę wszystko jest wysyłane z Polski. Więc ja to wcześniej wysyłam i potem mama to wysyła do Was już konkretnie. Tak to wygląda, żebyście wiedzieli tak konkretnie. No i teraz y, przygotowania trwają do tego festiwalu w New Jersey. A ja chciałam Wam powiedzieć o tym, że żebyście, żebyście podjęli pewne kroki na temat właśnie bycia najwyższą wersją siebie, ponieważ y, jeżeli jesteśmy zablokowani i nie możemy, nie możemy się otworzyć na tą, w ogóle na tą ideę, że można, można mieć wolność, można mieć wolność finansową, można mieć wolność w domu, pracy, rodziny, można mieć wolność kreacji, można mieć wolność i zarządzanie tym, coś, coś co jest, czyli substancja, energia. My decydujemy o tym, kochani. Chciałam to przypomnieć, że Że to jest nasza decyzja. Codziennie rano jak wstajemy, naszą decyzją jest albo się podporządkować Matrixowi, albo wejść w naszą kreację ze wszechświata. Są tylko dwa sposoby, tak naprawdę. Bo jeżeli będziemy tkwić w Matrixie, no to jednak no, będzie ciągle to samo. Nic się nie zmieni w naszym życiu, jeżeli będziemy dalej w tym Matrixie. Jedyna, jedyny sposób, żeby się wyłamać, to wypowiedzieć słowa: ja decyduję o to, o tym, kim jestem, co robię w tym życiu, czym się zajmuję. Ja jestem otwarta na wszystkie błogosławieństwa tego świata. Jeżeli tak zrobimy, otworzymy się na to, to rzeczywiście będą się działy błogosławieństwa, będzie się działo dużo, dużo dobrego. Będziemy przede wszystkim szli w stronę niezależności, wolności. To jest najważniejsze, wiecie, tutaj nie chodzi o to, żeby być bogatym, żeby być, e, odnieść sukces, tylko tutaj chodzi o to, żeby być wolnym. Wolność jest największą wartością, jaka jest. Ponieważ my jak dopiero zrozumiemy, co to jest wolność, w ogóle o co tu chodzi z tą wolnością. Tu nie chodzi o to, żeby ciężko pracować. Nie chodzi o to, żeby biegać do pracy czterdzieści godzin, czy więcej niektórzy w tygodniu robią godzin. Tutaj nie o to chodzi. Tu nie chodzi o, o godzin, bo tak naprawdę czas jest, czasu nie ma. Czas istnieje, ale tak naprawdę nie istnieje. Wszystko dzieje się teraz i tutaj. Wczoraj to mojej siedmiolatce tłumaczyłam. Ona tak myślała, okej, koleżanki prababcia zmarła. I mówi tak, no ale ona była smutna, nie? Dlaczego ona taka smutna? No bo no, odeszła jej pra- prababcia. Ale z drugiej strony tak, ona mówi, ale ona jeszcze wróci? Ja mówię, no wiesz, dusza nigdy nie umiera, no więc ta, ta prababcia dalej jest. Ona nigdzie nie poszła, tylko jej ciało po prostu e, miało czas, że ileś tu było na tej ziemi i teraz będzie w innej, w innym ubiorze po prostu. Ta babcia gdzieś przyjdzie znowu w innym ubiorze. I ja mówię, ale to będzie w przyszłości czy przeszłości? A ja mówię do niej, no nie ma przyszłości i nie ma przeszłości. Więc ona zaczęła myśleć i to jej dało do, do myślenia. I ona mówi, uśmiechnęła się, mówi, to fajnie, to wszystko się teraz dzieje. I ta, wiecie co? Zauważyłam w niej, że ona przestała się martwić, jak ja jej tak mówię właśnie, że nie ma przyszłości, nie ma przeszłości, nie ma śmierci, nie ma tego, tamtego. To ona zaczyna, taka jest wolna i widać w niej, że to z nią rezonuje. Bo dzieci jeszcze bardziej to łapią. Dzieci jeszcze są otworzone, one jeszcze, jeszcze mogą się odpowiednio zaprogramować, a dorośli często już są tak zablokowani, że często nie można wytłumaczyć, że możesz, że możesz zmienić swoje życie, że e, możesz być tym, kim czujesz, że jesteś. Bo to nie jest tak, że wiecie, my się urodziliśmy inżynierami, czy fryzjerkami, czy autorami książek czy mm, paniami w szkole, tylko my się urodziliśmy jako unikatowa kreacja tego wszechświata, źródła i my mamy swoje też odkryć, te talenty. My nie mamy pracować ciężko, nie mamy się męczyć w życiu. Życie jest do kreacji. Więc jeżeli będziemy tylko kreować, to wypełniamy jakby tą boską misję, te boskie, te boskie dary, z którymi tutaj przyszliśmy. I to jest naprawdę piękne. Jeżeli człowiek dojdzie do tego, jaki jest jego dar, kim jest, kim jest tak naprawdę, tak w sercu, w duszy. Bo to nie jest tak, że o, ja bym chciała być kimś tam. To tak nie działa, wiecie? Wiecie, że ja każdą moją, czy firmę, czy pracę, jaką robiłam, ona sama do mnie przyszła. Ja nie, nie miałam założenia, że ja na przykład będę robić okrągłe meble. To wszystko do mnie przyszło. To przyszło w wizjach, w przekazach, w ludziach, w klientach. Oni, oni wszyscy mi to pokazali, że to jest to, co ja mam robić. Tak samo jak robiłam wystrój wnętrz wiele lat temu. I ja nie myślałam o tym, żeby to robić. Ja wiedziałam, że mogę, mogę tam coś w meblach y, działać, ale ktoś mi zaufał, ktoś powiedział, jesteś dobra w tym. I zaryzykował. Dał mi wolność, żebym była tym, kim jestem. I to było wspaniałe, bo ja sama jeszcze w siebie nie wierzyłam wtedy. A ta osoba mi pokazała, Dagmara, ale ty masz taki talent. Ty po prostu zrób to. Zrób to i koniec. I to nie jest tak, że ja, yy, wiecie, miałam tablicę marzeń i było napisane, że jestem dekoratorką wnętrz, że yy, robię meble i tak dalej. Nie było tego. U mnie to te tablice marzeń zupełnie inaczej wyglądają. One bardziej przypominają mm, to, co ja, co ja chcę czuć. Yy, oczywiście są tam pewne obiekty, czy tam jakaś tam łódka gdzieś tam jest, jakiś samolot tam jest, ale ogólnie to jest, chodzi o uczucie, że człowiek się czuje wolny. Ta wolność jest przewodnim tematem kreacji. Bo jeżeli my możemy być wolni w tym, co kreujemy, być w tym, czym jesteśmy, tą esencją naszej duszy, to wtedy rzeczy do nas po prostu przychodzą. One w formie telefonu, e-maila, ktoś przyjdzie, zapuka do drzwi, dosłownie, dosłownie. I to, słuchajcie, ja jestem na pustyni, nie znam tu dużo ludzi i to życie mnie tak popchnęło właśnie i tak intuicyjnie wszystko się działa, działo dla mnie. Nikt by nie pomyślał, że przylatując z Florydy Yy, nagle wszystko się zacznie dziać. Po prostu jedno po drugim. Oczywiście też były ciężkie momenty, były ciężkie chwile, ale to były czasy wzrostu. To były czasy transformacji. Musiałam, musiałam się przebić przez tą ciemność, żeby pójść do tego światła. To światło zawsze tam jest. Także nie martwcie się niczym, żeby tej energii nie, nie obniżać. Także <clears throat> ja się teraz koncentruję na tym, żeby być w tej najwyższej wersji siebie, bo jestem tego warta. Stwórca, źródła, wszystko, co nas stworzyło, ono chce, to źródło chce, żebyśmy byli sobą, po prostu sobą. Nie ma innej wersji. Jesteśmy tylko ja. Każdy ma swoją jedno, jedyną, wyjątkową wersję siebie i w takiej wersji powinien żyć. Wtedy będzie szczęśliwy. Bo to, że ja za-, zapragnę być tak jak koleżanka, czy sąsiad, czy ktoś, jakiś celebryta, to już nie będzie mną. To już będzie kopia. A tak, my jesteśmy sobą i kreujemy to, co kochamy. Robimy to, co kochamy, idziemy za głosem serca, za energią, za tą kreacją niesamowitą, która dzieje się na różnych poziomach. Więc tego Wam życzę bardzo, żebyście mogli rozwijać się w tej wolności, w wolności kreacji, w wolności serca, duszy, żebyście mogli usiąść sobie i posłuchać, jak śpiewa ptak i zrozumieć wszystko, co on mówi. Żebyście połączyli się. To jest też energia wszechświata, energia kreacji, ten ptak, ten, ten jego śpiew, który tutaj teraz słychać. Słyszycie go? Pięknie, pięknie śpiewa. Mhm. Chodź tutaj, Kalipso przyszła. No wyobraźcie sobie, Kalipso będzie podróżować do Polski. Także robię jej paszport międzynarodowy. Kalipso będziesz dwa, dwa miesiące w Polsce. Będzie hasać po polskich dróżkach, nie? I trawkach, a nie na pustyni. No, także będzie szczęśliwy, szczęśliwy piesek.
I będzie oczywiście leciała w, w samolocie, nie, nie pod samo, samolotem, czy tam sobie nie wyobrażam psa przewozić w jakiś tam luku samocho- samolotu, bo to jest, to jest straszny trauma. Więc ona będzie normalnie sobie miała bilet, <laughs> będzie miała swoje miejsce w samolocie, no i będzie fajnie. Ona jest malutka, więc nie powinno być żadnego problemu. Zresztą ona tak nawet nie szczeka, rzadko szczeka. <laughs> A teraz się prosi, więc ja zaraz jej dam jedzonko i idę, idę dalej kontynuować mój piękny dzień. I kochani, mamy grupę na WhatsAppie Bemera. Mamy już fajną, fajną grupę partnerów, którzy dołączyli do mojego zespołu. Jeżeli ktoś będzie miał ochotę dołączyć do naszej grupy, zapraszamy. No i oczywiście, jeżeli ktoś chce uczestniczyć w bezpłatnych szkoleniach Bemera, w bezpłatnych webinarach, które są fantastyczne, często z lekarzami różnymi, i to zapraszam również. Napiszcie do mnie, ja Wam prześlę linki. Jak będziecie chcieli więcej się dowiedzieć na temat technologii B M R, dowiedzieć się o mikrokrążeniu, jak to działa, wszystko. Bardzo ciekawe rzeczy, naprawdę bardzo. Ja jestem zafascynowana cały czas, w dalszym ciągu, tym, co się dzieje podczas użytku tego, tej cudownej technologii. I naprawdę jestem, jestem pod wrażeniem cały czas. Codziennie. Codziennie. I dzieją się cuda codziennie, więc jak ktoś jest zainteresowany, to ja prześlę wam linki, dołączycie do spotkania na żywo. Niektóre są nagrane rzeczy, też są dostępne na YouTubie, że też wam mogę posłać, jak to wszystko działa. No i używamy to też z tymi moimi suplementami, używamy to też z pozytywnym myśleniem, używamy to, żeby iść do góry, iść do góry w swoim rozwoju, w szczęściu, w zdrowiu, w dobrostanie i żeby to wszystkim pomogło, słuchajcie. Jak każdy z nas będzie szczęśliwy, to mamy szczęśliwy świat. I myślę, że takie, takie technologie, takie suplementy, tak, taki sposób myślenia powinien być w każdym domu. To razem idzie w parze. Razem kreujemy piękno, razem kreujemy wolność, wolność wszystkiego. Wolność kreacji samych siebie poprzez to, że możemy być po prostu sobą. No i pamiętajcie, jeżeli ktoś, jeszcze takie, takie przypomnienie, jeżeli ktoś na przykład jest w okolicy Jeżeli w waszym otoczeniu jest ktoś negatywny, to może być ktoś z rodziny, to może być ktoś, z kim mieszkacie, to może być sąsiad, to, to może być jakaś rodzina dalsza. Pamiętajcie, że macie wybór przebywania z tą osobą albo nie. Jest tak ważne, żeby nasze, nasze, nasz dom, nasze relacje były pozytywne, bo jeżeli, jeżeli nie będziemy mieć pozytywnych relacji i dobrego domu, i dobrej przestrzeni wśród, czy w pracy, czy w domu, czy gdzieś wśród przyjaciół, czasami warto odpuścić relacje, bo te relacje mogą obniżać tak bardzo, że człowiek się niszczy, niszczy od środka. Ja też będę o, o tym mówić w książce. Jest już to napisane, ale, ale taka ważna, ważna myśl, bo yy, my czasami, ja cały czas mi w, w głowie cały czas te myśli chodzą, że jest tyle, tyle bilionów ludzi na świecie. Bilionów, pięć bilionów ludzi, tak? Jest niby na świecie. Ale kto to wie? Yy, jakkolwiek dużo, jest bardzo dużo ludzi. Zobaczcie, zawsze każdy swojego znajdzie. Choćby na drugim, po, na drugim końcu świata, chociaż to by było niemożliwe, chociaż wydaje się, że niby jest się wśród swoich, a się nie jest wśród swoich, bo swoi to są tacy od serca. Wiecie, bo byliście na moich warsztatach, odnaleźliście się, spotkaliście swoje pokrewne dusze, spotkaliśmy siebie, ja z wami. Ja z wami się kontaktuję tutaj jako rodzina duchowa, więc my, wy wszyscy jesteście moją rodziną. I w ten sposób, jak my się łączymy, to my wiemy, że myśmy się odnaleźli, że my mamy ze sobą mieć do, do czynienia. My mamy ze sobą rozmawiać, mamy sobie przekazywać różne informacje, mamy się wspierać, mamy być razem w tej przestrzeni, na tej planecie. Nie ma znaczenia, czy mówimy po takiemu, czy tam śmegmu. Czasami yy, wydaje się, że ktoś jest bliski, ale okazuje się, że jest bardzo daleki. Trzeba szukać na drugim kontynencie kogoś. <laughs> Albo ta po prostu ta osoba się znajduje na drugim kontynencie. Także pamiętajcie zawsze, żeby wasza przestrzeń, przestrzeń była wspierająca, żeby była pozytywna, żeby ci ludzie, praca, sytuacje, nawet oglądanie filmów na przykład, żeby było pozytywne, żeby tam nie było negatywnych rzeczy w tych filmach, żebyście po prostu żyli w świetle. Bo im więcej tego światła dajemy, tym więcej my jesteśmy zasileni i tym bardziej my możemy się rozwinąć. Jeżeli mamy blokady, mamy tą ciemność i ciągle ktoś nas próbuje zdołować, to my nie możemy rozkwitnąć, my nie możemy oddawać tego światła. To jest bardzo ciężkie.
To jest bardzo, bardzo ciężkie. To, to nas, to nas e, przytłacza, daje do dołu e, i, i często jest tak, że ludzie dlatego wtedy czują depresję, czują um, jakieś bardzo niefajne, emocjonalne rzeczy, które one są po prostu po to, bo e, nasza przestrzeń nas przytłacza. To są oznaki przytłaczania przestrzeni. Czy to jest miejsce, czy to są ludzie, czy to są rzeczy, filmy, muzyka, w jaki sposób jemy też, jedzenie. To wszystko może nas albo podwyższyć, albo obniżyć. Więc zwracajmy na to uwagę. To jest naprawdę podstawa. Pewne rzeczy w ogóle warto zlikwidować z życia. I te nawyki stare zamienić na nawyki nowe, które są pozytywne, konstruktywne, dodają nam energii, dodają nam szczęścia. Dla mnie na przykład jedzenie jakościowego jedzenia jest bardzo ważne. Ja nie mówię, że ja cały czas jem, bo ja jem raz na dzień czasami, czasami dwa, ale zazwyczaj raz na dzień. I to jedzenie, ja jego dużo, dużo nie zjem, a ono jest jakościowe. Daje mi to dużo, dużo szczęścia. Jestem w tym, w tej wdzięczności, w energii wdzięczności. Jak jestem na zewnątrz, popatrzę na chmury, popatrzę na, na niebo. Teraz nie będę wam pokazywać nieba, bo tutaj zaczęli coś psikać znowu. <laughs> ale, ale jest niebieskie jeszcze niebo. Jest jeszcze niebieskie niebo, także patrzę na tą niebieskość. Nie skupiam się na tym, co tam oni próbują. I jeszcze jedna dobra informacja a propos. Weszły dokumenty, sprawa weszła do, do Senatu. Jedna z ustaw mówi o tym, że w, pe- w pewnych stanach nie mogą już psikać, że nie będą mogli psikać chemikali na niebie. I Arizona jest jedną z tych, jeden, jeden z tych stanów, gdzie nie będą. Teksas też jest, pamiętam. Jest dużo stanów. Jest taka cała lista. Ja zrobiłam nawet screenshot. To wam dodam. Ale wiecie co? Jest, jest dużo, dużo zmian. Ja to już widzę. Ja, ja wiem, że tam się dzieją jakieś porachunki, jeżeli chodzi o wizy teraz. Teraz tak, do Stanów trzeba mieć wizy, te S T S. Później do, do Polski też trzeba będzie mieć wizy niedługo dla Amerykanów. Też nie można sobie tak przyjechać. Będą różne takie zaostrzenia po, po dwóch stronach, bo oni też się trochę zachowują jak dzieci, nie? Oni chcą pokazać, kto tutaj lepiej, kto, o, teraz będziemy was regulować. Nie, bo my będziemy was regulować. <laughs> I takie zagrywki sobie robią. Dla mnie to jest śmieszne. Ale no to nie jest nic poważnego. To są tylko ich tam i widzi mi się, moim zdaniem. I kwestia jest tylko taka, żeby, żeby jak, najwa- jak najmniej e, psikali, a najlepiej w ogóle.
I ważne są te ustawy, które wchodzą teraz. I bardzo dużo z żywieniem się zmienia, jedzeniem, bo Kennedy tam, tam działa ostro. Więc yy, ja nie oglądam żadnych kanałów. Wie, wy to pewnie wiecie, wiecie więcej. Ja tylko widzę yy, z tej mojej perspektywy, co się dzieje. Więc wiem, że jedzenie się zmienia. Zmieniają się zasady, jeżeli chodzi o niebo, o przestrzeń lotniczą. I wkrótce już będzie zupełnie inna sprawa. Więc teraz czekamy na to, żeby, żeby przestali psikać, żeby to już nie było legalne. Bo to już bardzo dużo zmieni. Im mniej metali ciężkich, tym lepsze nasze zdrowie i, i energia. I rezonacja z, z kreacją, ze źródłem. Moc kreacji. Więc to też dużo zmieni. Ludzie będą bardziej ożywieni, będą bardziej otwarci wtedy. Nie będzie tych, tych, tych takich blokerów yy, mózgu, można powiedzieć. No. Także zapraszam Was, kochani, na, jeżeli ktoś jest na East Coast, na y, nasz piękny festiwal zdrowia do Clark, New Jersey, ostatni weekend kwietnia. Będzie dużo fajnych wystawców, będzie dużo wykładów. Ja będę robić i wykłady, i konsultacje prywatne, no i y, takie warsztaty. No i będziemy też mieć to stoisko, jak już Wam mówiłam, z Bemerem, więc też będzie można spróbować za darmo tej maty Bemera. Także zapraszamy. Wstęp jest bezpłatny na, na festiwal. Także jakby ktoś jeszcze miał pytania, to dajcie znać. A tak, idźcie na, na Instagrama, zaobserwujcie mnie, Polka U S A. Będziemy w kontakcie. I komentujcie, piszcie, jak ma ktoś jakieś pytania, też piszcie. Ja Wam podam e-mail do mnie, daga arizona małpa gmail kropka com, jakby ktoś miał jakieś pytania. Pozdrawiam Was cieplutko, słonecznie z Arizony. Pa, pa!